Nazywam się Jacek Nowak, a to jest kanał Profesjonalny Zarządca, czyli wszystko o wspólnotach mieszkaniowych. Jestem zarządcą nieruchomości, a dodatkowo ukończyłem studia podyplomowe Prawo Nieruchomości na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Posiadam państwową i branżową licencję zarządcy nieruchomości. Na co dzień łączę więc wiedzę teoretyczną z moją ponad 25-letnią praktyką w zarządzaniu nieruchomościami. Moje treści kieruję do niezawodowych członków zarządów wspólnot mieszkaniowych, ale również do wszystkich osób zainteresowanych tematyką zarządzania nieruchomościami. Zaczynamy! Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym poruszyć temat bardzo ważny, który dotyczy ewentualnej możliwości zmiany raz oddanego głosu. Czyż nie spotkaliście się Państwo w praktyce z sytuacją, że podczas głosowania danej uchwały ktoś oddaje swój głos, nagle po kilku dniach się zastanawia, mówi, a nie, ja jednak chciałem zmienić, bo porozmawiałem z sąsiadami. Czy jest to zatem możliwe? Zastanówmy się przede wszystkim, jak wygląda to od strony prawnej. No więc sięgnijmy do ustawy o własności lokali, co ona nam o tym mówi. No i tu pierwsze zaskoczenie pewnie dla niektórych. Ustawa o własności lokali nic nam o tym nie mówi, a zatem musimy sięgnąć do kodeksu cywilnego. Czymże zatem jest oddanie głosu? No, nie można nie zgodzić się z tezą, że jest to złożenie pewnego oświadczenia woli. A jeśli tak, no to jest to precyzyjnie regulowane w kodeksie cywilnym w artykułach 82 do 88, no ale niesie za sobą to określone reperkusje, określone konsekwencje. Co to oznacza? No, odwołać oświadczenie woli można tak naprawdę jedynie w trzech wypadkach, powołując się na błąd, groźbę lub podstęp. Co to takiego? No, pierwszy błąd. No, błąd musi być po pierwsze istotny, może lub sytuacja taka, że ten, który przedłożył Państwu daną uchwałę do głosowania, o tym błędzie wiedział. Wiedział, że Państwo jesteście w błędzie, myślicie, że głosujecie nad czymś innym, głosujecie nad, a została Wam podłożona inna uchwała. No niewątpliwie można by było uzasadniać, że jest to błąd. Czym jest groźba? No, groźba, jak sama nazwa wskazuje, jest stanem, w którym czujecie się Państwo zagrożeni, czyli oddając głos pod daną uchwałą, jesteście bardzo poważnie zagrożeni, przy czym od razu powiem, nie może to być sytuacja taka, że czujecie się zagrożeni, że sąsiad, z którym chodzicie na piwo, obrazi się na was i na to piwo przestanie chodzić. Albo jeszcze wam pokaże język, albo nie powie dzień dobry. Nie, no to mówimy tutaj o realnej groźbie. Jeżeli na przykład ktoś powie, nie wiem, jeśli nie zagłosujesz w ten sposób, porysuję ci samochód, pobiję cię, no musi to być naprawdę poważna groźba.
Lub trzeci wariant, czyli podstęp, czyli złożenie tego oświadczenia pod wpływem oszustwa. Czyli wyobrażam sobie taką sytuację, że na przykład zarząd wspólnoty przedkłada uchwałę o głosowaniu nad remontem, gdzie potrzebny jest do zaciągnięcia kredyt i opowiada, i znajdują się na to dowody, że aby spłacać taki kredyt, wystarczy spłacać o złotówkę więcej. Tymczasem okaże się, że w rzeczywistości zarząd o tym wiedział, tylko bał się, że taka uchwała nie przejdzie, a bardzo mu na tym zależało. Okaże się, że na przykład taka opłata to jest 3,50. No i wtedy pewnie można by powoływać się tutaj na podstęp. Jak Państwo widzicie zatem, jeżeli przyjmiemy tą wykładnię, że jest to oświadczenie woli, nie można tak wprost zmieniać głosów. Chyba że, no bo tutaj musimy dojść jeszcze do praktyki, mamy do czynienia z sytuacją, że jesteśmy na zebraniu wspólnoty mieszkaniowej, Państwo głosujecie, oddajecie głosy, ktoś oddał głos, dalej lista biegnie i nagle ktoś mówi: nie, przepraszam, ja tutaj zrobiłem omyłkę, ja się wycofuję z tego głosu, chciałem go zmienić. No tutaj pewnie też znaleźliby się prawnicy, którzy doszukiwaliby się jednak tego, że dane oświadczenie zostało złożone i dalsza perspektywa, o której zaraz będę mówił, i dalsze procedowanie powinno nastąpić. Jednak jest dość duży pogląd, dość szeroki pogląd, który również mówi o tym, że została tutaj zachowana ogólna zasada jednoczesności. Czyli w momencie, w którym zostało złożone to oświadczenie woli, od razu niejako ten, który to oświadczenie złożył, się z niego wycofał. Czyli ten, który je odbiera, przedstawiciel wspólnoty, zarząd, zarządca, od razu ma wiedzę, jednocześnie ma wiedzę o tym, że z tego oświadczenia woli ktoś się wycofuje. No ale co, jeżeli sytuacja jest taka, że ktoś zrobi to, zechce to zrobić po kilku, kilkunastu dniach, po kilku miesiącach? No to już niestety musimy dojść do sytuacji takiej, że musimy jednak przejść tą całą procedurę przewidzianą w kodeksie cywilnym. Co należy zrobić? No przede wszystkim, jeżeli chcecie Państwo wycofać, zmienić swoje oświadczenie woli, wycofać je, to należy pisemnie powiadomić o tym zarząd, zarządcę, przedstawiając swoje motywy, swoje motywacje, powołując się na ten jeden z trzech elementów, czyli błąd, groźbę lub podstęp. Jeśli to możliwe, przedstawić jakieś dowody. Praktyka jest taka, że jeżeli jest to głos, który nie waży w zakresie podjęcia uchwały, czy ona wejdzie w życie, czy nie, to zapewne każdy zarząd, zarządca machnie na to ręką i powie: ok, zmienimy wyniki głosowania, nie ma to znaczenia dla rozstrzygnięcia uchwały. No gorzej, jeżeli sytuacja będzie taka, że będzie to jedna lub kilka osób, których zmiana decyzji spowoduje jednak wycofanie danej uchwały z obrotu. No wówczas Prawdopodobnie, jeżeli taki wniosek nie zostanie wprost uwzględniony przez zarząd zarządcę, czeka Państwa droga sądowa, przy czym tutaj jasno trzeba powiedzieć, że to po Państwa stronie będzie leżał obowiązek wykazania, że któryś z tych elementów, czyli błąd, groźba lub podstęp, miał faktycznie miejsce. Będziecie Państwo musieli to w toku postępowania wykazać. Kolejna ważna rzecz i ważna kwestia, samo wycofanie głosu czy złożenie takiego oświadczenia nie powoduje automatycznie wycofania uchwały, jeżeli zostanie to uznane. Dzieje się tak dopiero wówczas, jeżeli zostanie to uznane przez zarząd zarządcę lub jeśli Państwo udowodnicie to w toku postępowania sądowego. Z czym będziemy mieli wówczas do czynienia? Wówczas będziemy mieli do czynienia z tym, że dana uchwała, jeśli nie zostanie podjęta, zostanie wycofana z obrotu prawnego. No ale co w sytuacji, jeżeli zarząd wspólnoty mieszkaniowej podjął już na przykład konkretne działania w oparciu o taką uchwałę, na przykład podpisał umowy. Czy one są już z gruntu rzeczy nieważne? Ano nie. One nie są nieważne, one jedynie są zawieszone do czasu potwierdzenia tejże decyzji, tejże umowy przez właścicieli lokali. Czyli w praktyce oznacza to, że danej uchwały nie ma, aczkolwiek można próbować przekonać innych współwłaścicieli, aby oddali za nią głosy, na przykład tych, którzy jeszcze tego nie uczynili. I jeżeli w toku tego typu działań uchwała uzyska większość, no to jakby wszystko wraca do normy, uchwała dalej obowiązuje, co prawda z inną datą, co rodzi pewnie określone konsekwencje i reperkusje, zwłaszcza w zakresie zaskarżenia danej uchwały, ale oczywiście wtedy również i taka umowa jest wiążąca. Ważny również aspekt, że kwestia wycofania się czy swojego oświadczenia woli, czyli chęci wycofania się z oddanego głosu, nie jest powodem do skarżenia uchwały. To znaczy zwracam Państwu tylko uwagę na ten tryb, ponieważ ustawa o własności lokali w artykule 25 mówi nam, jakie mogą być powody zaskarżenia uchwały. Niezgodność z przepisami prawa, jeżeli narusza interes właściciela lub w jakikolwiek inny sposób jest sprzeczna z logiką, najkrócej mówiąc, z interesem właściciela. Jak Państwo widzicie, nie ma tutaj jako powodu, bo chce zmienić głos, bo wycofuje swoje oświadczenie woli. Wobec czego nie ma tutaj trybu zaskarżania uchwały, a jedynie wnosimy do sądu o wycofanie swojego oświadczenia woli. Czyli nie jest to tryb zaskarżenia uchwały, tylko wycofania swojego głosu, który w konsekwencji może prowadzić do wycofania danej uchwały z obrotu prawnego.
Jest to bardzo ważne, ponieważ w praktyce bardzo często zdarza się, że we wspólnotach mieszkaniowych państwo po pierwsze głosujecie tak jak większość, bo jesteście na zebraniu, specjalnie was to nie interesuje i postępujecie tak, jak robi to większość na zebraniu. Później przychodzi refleksja, być może rozmowa z rodziną, co ty zrobiłeś, co ty zrobiłaś i chęć wówczas i żądanie od zarządcy, aby taki głos natychmiast zmienił, bo taka jest przecież nasza wola. No i tutaj dla tych wszystkich mam właśnie informację, że nie jest to takie proste, nie jest to takie proste i nie jest to takie oczywiste. Jak mówię, w praktyce zdarzają się takie sytuacje, natomiast ja bym tę sytuację jeszcze rozdzielił na dwa aspekty, tak żebyście może Państwo byli bardziej też pewni, a może zasieję trochę wątpliwości, kto wie. Natomiast ja wyznaję zasadę następującą. Do momentu, w którym uchwała nie została jeszcze przyjęta bądź odrzucona, czyli w momencie, gdzie za lub przeciw nie uzyskała ponad 50% plus jeden udział, uważam, że właściciel ma prawo do weryfikacji swojego stanowiska. I tutaj moje stanowisko jest bardziej elastyczne, jeżeli jest to oczywiście w jakikolwiek sposób racjonalny, udokumentowane. Czyli przyjdzie ktoś i napisze: Szanowni Państwo, pomyliłam się, bo pomyliłem się, bo wydawało mi się, że głosuję za uchwałą o wykonaniu placu zabaw, bo tych uchwał było tak dużo, a oddałam głos na to, żeby zrobić piękne akwarium czy zasadzić zieleń na terenie wspólnoty. Jeżeli, mówię, jesteśmy w trakcie głosowania, to myślę, że wielkiego błędu zarząd czy zarządca nie popełni, jeżeli taki głos uzna. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że pewnie część prawników będzie tym oburzona. Ja mówię tutaj powiedziałem o tym, co mówi prawo, ja mówię też o praktyce. Natomiast inną sytuacją zgoła jest sytuacja, w której dana uchwała, dane rozstrzygnięcie nastąpiło. Dana uchwała została przyjęta bądź odrzucona. Wówczas uważam, że jeżeli ktoś w takiej sytuacji chce zmienić swój głos, no niestety czeka go droga sądowa, ta, o której wspomniałem. To zatem ogólna uwaga, szanowni Państwo, podejmujcie decyzje we wspólnotach świadomie, podejmujcie decyzje z rozmysłem, tym bardziej, że jeszcze w ramach obowiązujących przepisów macie na to czas, dlatego że jeżeli, a mam nadzieję, nic nie zmieni się w zakresie sposobu liczenia głosów we wspólnocie mieszkaniowej, do podjęcia uchwały póki co potrzeba jest 50% plus jeden udział. Jeżeli zatem potrzebujecie czasu do namysłu, 1, 2, 3, 4, kilka dni więcej, to dajcie sobie taki czas, pamiętając o tym, że wycofanie się z głosu może już nie być takie proste. Życzę zatem samych dobrych, przemyślanych decyzji. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.